Gdybyś mogła wybrać jedną rzecz, która da Ci szczęście, co byś wybrała? Zdrowie, spokój, relaks, życie bez stresu, morze, urlop. Ja myślę, że szczęście. I tak naprawdę szczęście zależy od naszego zdrowia, bo bez zdrowia szczęścia my nie mamy. A zdrowie zależy od wysokiego poziomu naszej energii. Co to oznacza? Mieć tyle energii, ile potrzebujesz na wszystko, na co masz ochotę. Oczywiście z rozsądkiem. Ja Ci pokażę punkt, masując który rano i wieczorem będziemy produkować dobre pokłady energii, tylko regularnie. Ten punkt to jest punkt, który przedłuża życie, punkt długowieczności. Cała linia, która znajduje się w tym miejscu. Masuj po prawej i po lewej stronie rano i wieczorem plus jedną, dwie minuty i po tygodniu już zobaczysz, że poziom energii Ci wzrasta. Bądź zdrów!